Niemniej mnie cieszy to, że w ogóle ta kategoria pierwszy raz, rozwój osobisty, stała się w ogóle obiektem nagród, bo wydaje mi się, że to jest ważna sprawa i już wiem o różnych książkach, które są pisane i które wiem, że za rok, za dwa ktoś inny, kto zrobi coś dobrego swoją książką, będzie tutaj stał. Już się na to też bardzo cieszę. Można mówić o tym jako, jako o sukcesie i ja też tak to widzę, ale największa frajda, że dziewczyny czytają moją książkę. Ja, ja lubię myśleć, że to jest książka o wolności, że mamy dużo możliwości, niezależnie od tego, jak zostałyśmy wyposażone przez los, że mamy dużo takich możliwości, żeby znaleźć swoją wewnętrzną wolność. I w tym sensie, no jest to w pewnym sensie książka z happy endem, więc może to jest jakaś zachęta. Są tacy, co lubią, żeby się dobrze skończyło. To jest książka na te czasy, ale nie, nie dlatego, że one są jakoś szczególnie gorsze niż było sto czy dwieście lat temu, tylko dlatego, że idzie teraz taki czas, gdzie jest, gdzie kobiety są coraz bliżej siebie, coraz bardziej razem. I to jest taka fala, która wzbiera i wierzę, że to po prostu nabiera coraz bardziej siły.